Czy prawdziwy roleplay odrodzi się wraz z SevenCity? Odpowiem wam tylko tym, że niedługo mamy pełnoprawny start i wtedy będziemy w stanie ocenić rzeczywistą wartość serwera. Pod względem oczywiście jakości roleplay nie będziemy na tym etapie zachwalać i obiecywać, czy nawet na siłę wciskać naszego projektu. Ocenę zawsze zostawiamy graczom, którzy wierzą jeszcze w prawdziwy, realny roleplay, zgodny z zasadami i standardami dobrego roleplayu. Już w tej chwili nadaliśmy whitelisty oraz przenieśliśmy z innych serwerów, z czego jesteśmy dumni, że tak mały projekt jak my potrafi jeszcze wzbudzić zainteresowanie wśród was. Koniec z sprawdzaniem, koniec z partyzantką, czy robienia wszystko na odwal. Jesteśmy gotowi, aby gracze zapoznali się z naszą propozycją serwera, więc wklejcie link z ekranu do przeglądarki, wejdźcie na nasz zbiorczy Discord i przejdźcie etap weryfikacji whitelist. Dodatkowo muszę wspomnieć, że podania mamy otwarte w każdy praktycznie sektor serwera. SevenCity stawia zawsze na formalny wydźwięk, dlatego u nas administracja musi respektować ustalonych zasad, aby gracze mogli liczyć na wsparcie i profesjonalizm. Także co, widzimy się na SevenCity.